Siemano widzowie.
Siemano widzowie, dzisiaj sobie przetestujemy rozdziałkę tysiąc siedemset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Byście wy nie musieli tego robić i zapraszam do oglądania, subskrybujcie, wpisujcie kod TreserDeser w sklepie Fortnite. My, widzowie, jesteśmy już na rozdziałce w grze, tak naprawdę nie w grze, tylko na mapce The Pit Free for All. I możecie, mo-, ja tutaj sobie ćwiczę, rozgrzewam się na tej mapie. To jest praktycznie zero delay, czasami dużo pingu, ale to rzadko kiedy. Wpisujcie kodzik TreserDeser w sklepie Fortnite. Będzie szybki taki materiał na rozdziałce, o rozdziałce. Zostawiajcie koniecznie lajka, subskrybera i ja też robię czasami o te live'y, streamki. I możecie na nie dołączać, od czasu do czasu je będę robić, więc polecam zasubskrybować. Ja też wczoraj robiłem ostatni streamka i widz jakiś, który mnie długo subskrybował już, a, nie, a nigdy nie pisał praktycznie, chyba nawet nigdy nie, na-, nie napisał komentarza żadnego. On chciał do mnie dołączyć teraz do ekipy. O, Sigma. Więc jak też chcecie być na odcinku bądź na live'ie, to subskrybujcie dzwoneczkiem, zostawiajcie lajki. Teraz ja zrobiłem głupi ruch. No ale no, zobaczcie sobie, szybko będę tutaj grać. Zaraz kończymy odcinek. O, Razer. O! O kurde, nie mam amunicji. Czemu ja tutaj nie... A, bo to nie moje. Jezu, on szybciej ode mnie stawia. Ma mniejszy delay, najwidoczniej. Dead. Skibidi dinozaur.
Widzowie, koniecznie wpisujcie kod TreserDeser w sklepie Fortnite.
Bo jak nie wpiszecie, to się na was zemszczę.
Ale skibidi. On ucieka i ucieka. Ma krak, nie ucieka. Nie wiem, dlaczego dzisiaj nie mogę edytować. Dead. Jezu, on nie czai. Nie rozumiem, dlaczego serio widzowie nie mogę dzisiaj zrobić quatra, a zawsze robiłem.
Got kick.
dwadzieścia siedem. Crack, dead. No. Sześć fragów. O jest. O kurde, a mu dałem sto dziewięćdziesiąt pięć w głowę. Miał mniejszy delay. Mam trzydzieści pingu, ja jestem przyzwyczajony do bardziej dwa pingu, jeden pingu. jeden pingu, można coś fajnego zrobić. O Jezu, szybka ta pompa. Znaczy no nie jest szybka, jest wolna pompa, ale... <laughs> Ale mu po prostu dałam bombę, widzowie. No i co teraz zrobimy? Ach. Kolapsujemy oczywiście.
Tego nie ma gościa. O kurde! Naprawdę mam trochę delay. Widzowie, ja muszę sobie chyba zmienić na sto sześćdziesiąt pięć, dlatego mi się tak słabo gra. Tyle ile macie widzowie herców, tyle musicie ustawić ust-, ustawienia w Fortnite F P S. Wtedy się lepiej gra, bardziej najpłynniej wtedy jest. No, zaraz dostanę snajpę z boku gdzieś. Tam gość. Namierzony cel. Krak. Widzowie. Jaki ładny. Uuu. Krak. Zemsta. Co? Dy... Ach. Serio? O, o kurde, ale mi wleciał na banie. Go... O, trzydzieści? O, dead? Ej, on się coś poci. Kto to? Jaki skin on ma? To nie był ten, którego zabijałam, tego bambiczka? Nie wiem, widzowie. Widzowie, to już koniec filmu, tak nagle.
Gets kicked.
Zrobię może jeszcze dzisiaj live'a, wbijajcie koniecznie na niego, ja już kończę, widzowie. Koniecznie wpisujcie kod TreserDeser w sklepie Fortnite, dołączyjcie na Discorda, Discord oczywiście w opisie. W opisie kanału i tego filmu. I możecie też zasubskrybować, zalajkować, a ja się z wami żegnam. Nara.